Myślisz, to możliwe, że pan Max zauważy, jeśli opuścimy kilka lekcji?
Nawet jeśli pan Max nie zauważy, to na pewno Mandy ogarnie.
Ach, no tak, zapomniałam, że jest nową administratorką na kampusie.
Ale fajnie by było, jakbyśmy opuściły tę lekcję.
Może to zróbmy.
Milana, nie!
O, widzę, że nadal nie umiesz się malować. Kto cię pytał o zdanie, Angie?
Kto cię pytał o zdanie, Angie?
Nie powinnaś być na lekcji?
Lekcja już dawno się zaczęła.
A was to nie martwi? Nas to nie martwi.
Nas to nie martwi.
Hej, Ponka. Podobno jesteś najmądrzejsza na kampusie. Do czego dążysz, Mandy? No więc, jeśli jesteś taka mądra, to zrób mi lekcję. Chyba śnisz. Nie zrobię za ciebie lekcji. Sama je zrób. Ty co, zapomniałaś, kim jestem? Przypomnę ci, jestem nową administratorką. Jeśli chcę, mogę sprawić, że wpadniesz w kłopoty. Zrozumiano? Odrabiam lekcje tylko tym, których lubię. A ciebie nie lubię.
Hej Mandy, fajnie wyglądasz.
Bańka, ty co?
Spokojnie malutka, chill, wszystko dobrze.
Malutka? Nie jestem żadna malutka. Czego chcesz?
Chcę jutro uciec z pierwszej lekcji. Możesz mi pomóc w tym?
Co? Tylko spróbuj zwiać z lekcji. Jak to zrobisz, to od razu powiem panu Maxowi. Czaisz?
Oj, oj, oj. O, Dylan, właśnie cię szukałem.
Czego chcesz, frajerze?
Ziom, masz przerąbane, masz spore kłopoty.
Że co? Masz do mnie jakiś problem?
Co ty, gdzie ja? Puzel i jego osły są na ciebie poważnie wkurzeni.
Puzel? A niby czemu?
Bo nie wiem, czy wiesz, ale mam nagranie, na którym widać, jak całujesz się z Angie. Tutaj, patrz.
Ty co, głupi? Nie pocałowałem jej. Miała rzęsę wokół i pomogłem jej ją wyciągnąć.
Nie tłumacz się mi! Powiedz to Puzlowi! Wytłumacz mu, jak się wyciągnąłeś.
Dobra, nie pokazuj Puzlowi tego nagrania. Tyle wystarczy?
No co ty? Oczywiście, że mu nie pokażę. Starczy.
Usuniesz to nagranie?
Zluzuj majty, potem je usunę.
Kurde, mam kłopoty. Ziomy, co się ociągacie? Kurde, Tango, jak myślisz, jak to jest być frajerem? Kurde, Puzel! Skąd mam wiedzieć? Dlaczego pytasz mnie? Um, myślałem, że wiesz. Hal, dość tych żartów.
Hej!
Kasia, co ty tu robisz? Jestem w pracy, nie powinnyśmy być razem widziani na kampusie.
Max, co jest? Nadal nie powiedziałeś uczniom, że jesteśmy razem?
Kasia, powiedziałem, ale nie wszystkim. Proszę, daj mi jeszcze trochę czasu, a wszyscy będą wiedzieć.
Słuchaj, to jest już wkurzające. Jeśli ty nie możesz im powiedzieć, no to ja zamierzam to zrobić.
Kati, no dam radę, po co ten pośpiech?
Mała, czekaj. Jak masz na imię? Ponka. A ja Kasia, dziewczyna Maxa. No okej. Powiedz wszystkim na kampusie o mnie.
Kasia, czemu jesteś taka niecierpliwa?
Dobra, postanowione. Ja zamierzam pracować na kampusie.
Pracować na kampusie? Jako kto?
Instruktorka jogi.
Kasia, to niemożliwe.
Możliwe.
Kasia, poczekaj, pogadajmy! Dobra, ziomy, mam pomysł. Jaki pomysł, Puzel?
Jaki pomysł, Puzel?
Więc słuchajcie, wyślę was do ekipy frajerów, tam trochę się z nimi pobujacie, wiecie. Potem tutaj wrócicie i powiecie mi, jak to jest być frajerami.
Co?
Co? Nie zamierzam zostać frajerem. Puzel, może sam pójdziesz do tych frajerów i nam potem powiesz, jak było. Nie, nie pójdę. Ha, chciałeś się z nami pobawić? Nie dzisiaj. Ziomy, patrzcie, frajer idzie. Skąd on ma tyle pieniędzy? Wow, ale jest nadziany. Stój! Skąd masz te pieniądze? Mordy za nim!
Amina, rozbili mój telefon. Wy co, ślepi? Rozbiliście telefon mojej psiapsi! Powiem wszystko Kamilowi, on się z nimi rozprawi.
Bajka, ty co od nas uciekasz?
Puzel, wybacz!
Skąd są te pieniądze?
Dylana!
Dylana? Za co tyle kasy?
Bo ja...
Wyraźniej, nie rozumiemy cię!
Żebym usunął nagranie, na którym całuję się z Angie.
Co? Z Angie? Czy ty sobie jaja robisz?
Nie, nie żartuję. Nie usunąłem nagrania. Spójrzcie.
O nie, moja cierpliwość się skończyła. Ten burżuj już przesadził. Chodźmy go wykończyć. Spadaj.
Oceń moje zdjęcie od jeden do dziesięciu.
Angie, jesteś zadowolona? Teraz przez ciebie mam kłopoty.
Dylan, ty co, oszalałeś? O co ci chodzi?
Teraz Puzel może przyjść mnie rozpłaszczyć o ścianę w każdym momencie, a to wszystko przez ciebie.
Co? Co ja mam z tym wspólnego? Dam sobie radź z puzzlem.
Czemu kazałaś mi wyciągnąć rzęsę z twojego oka? Bańka nagrał to tak, że wygląda, jakbyśmy się całowali.
No i co?
Teraz Bańka chce pokazać to nagranie Puzlowi.
No i w czym problem? Daj bańce trochę pieniędzy, to usunie to.
Już mu dałem moje ostatnie pieniądze.
Dylan, skończyły ci się pieniądze? O rany.
O kurde, Puzel tu idzie. Kurde, Puzel, nie ma go tu. No, Angie, jak to jest całować się z burżujem?
Wy co, oszaleliście? Skąd mam wiedzieć? Jak jesteście tacy zainteresowani, to sami go pocałujcie.
Co ty kręcisz, Angie? Widzieliśmy nagranie, na którym się całujecie.
No, Angie, tego się nie spodziewaliśmy.
Daj tę kasę i nie przeszkadzaj, nikt ci nie pozwala się odezwać. Angie, wiesz, jaka jesteś irytująca?
Ty też jesteś irytujący.
A to co? iPhone burżuja?
Tak, to jest telefon od Dylana. Oddaj mi go.
Puzel, weź go rozwal. Serio, Puzel, rozwal, żeby poczuł się źle jak ty. Dobry pomysł. Benz, odsuń się.
O kurde!
O kurde.
Pożałujecie tego! Wy durnie!
Puzel, dobre.
Puzel, dobre! No zgrabnie rozwaliłeś tego iPhone'a.
Ty jeszcze tu jesteś?
Oddasz mi kasę? E, no, idę, idę, tak, no do zobaczenia.
Ej, Puzel, zaraz przyjdą. Dobra, ziomy, rozprawmy się z nimi szybko i lecimy do domu. Zgoda? Tak, Puzel! Teraz tylko ustalmy, kto będzie się bił z kim. Dobra, ja biorę Kamila.
Kamila?
Kamila? Tak, Kamila, nie słyszeliście? Jest najsilniejszy, to nie będzie takie łatwe. Dobra, to ja biorę Milo. To z kim będę ja? Z Hulkiem. Porąbało was? Hulk i ja? Nie martw się, Hulk jest słaby, tak tylko wygląda. Pokonasz go lewą ręką. Ale mi pomożecie, tak? Ta. O, ej, przyszli! Ziomy, do gotowości!
Lately I've been living like I can't take a loss. They ain't wanna help me, that's what made me a boss. You can't kill my confidence, I think I'm the man. We don't give a f***, that's what they don't understand. I'm back again like flu season. I broke records while loose leaf and I'm coming.
No, Puzel, wkurzyłeś nas wszystkich.
Czas, żebyś dostał to, na co zasługujesz.
Będę się zachowywał jak chcę, czajcie?
Puzel, jazda!
Puzel, jazda!
Puzel, ostrzegam cię, że pożałujesz tego, co zrobiłeś.
No ziom, masz kłopoty.
No to ekipa na ekipę, czy jeden na jednego? Sam mogę pokonać was trzech. Spokojnie, olbrzymie, z tobą się rozprawię.
Dobra, Puzel, no pokaż, na co cię stać.
O, pewnie. Pożałuję, że żyję.
No to dawaj!
Czekaj, Kamil, ja się z nim rozprawię. Od dawna mnie wkurzają.
Dalej, Milo!
Dawaj, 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 dawaj.
Dobrze, lej go! Dobrze, należy mu się! Nikogo już nie będzie zaczepiał!
Dobrze.
Nara, frajerze! Ha, ha, ha!
Dawaj, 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 dawaj.
Nagram to! Ha, ha!
Dobrze. Dawaj, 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 dawaj.
Dobrze, jedziesz z nim, Milo! Jazda! Dobrze! Jedziesz, dobrze, super!
Dobrze. Co tutaj się dzieje?
Wow, policja przyjechała! Ciekawe, kto zadzwonił!
Na pewno nie ja. A teraz powiedzcie mi, kto zaczął bójkę? Ten chłopak w tej czarnej kurtce.
On zaczął bójkę!
To jest to, na co zasłużyliście za łamanie zasad na kampusie.
Ej, ziomy, wiecie co? Jesteście moimi najlepszymi kumplami.
Ziomy, polubcie ten filmik i subskrybujcie kanał. Zobaczymy się niedługo. Pa, pa!